Witam serdecznie na kolejnej krótkiej lekcji. Dziś się nauczymy, już była o tym lekcja, ale chcę Wam pokazać, jak używają tego naprawdę native speakerzy. Dzisiaj się nauczymy, jak wzmacniać stopniowanie, tak? Ktoś jest na przykład wyższy i u nas wzmocnimy to poprzez dużo. On jest dużo wyższy, on jest dużo większy. W języku angielskim możecie zrobić dokładnie tak samo i tak się rzeczywiście robi, czyli much. He is much bigger. He is much taller. Dużo wyższy. I my tak uczymy w szkołach. Jednak w języku codziennym, zwłaszcza Amerykanie, mówią zupełnie inaczej. Oni nie mówią much, mówią o języku codziennym. Więc jeżeli chcecie mówić tak, jak mówią w języku codziennym, a przynajmniej ich rozumieć, to musicie wiedzieć, że oni używają słowa way. Way nicer. Nie much nicer, tylko way nicer. Jeszcze raz powtarzam, w języku codziennym. Tak naprawdę są ludzie, którzy uważają, że to jest w ogóle niepoprawna forma, ale oni naprawdę tak mówią. I przykładowo Bob the Canadian, który sam jest nauczycielem wykształconym. To jego kanał. On tutaj akurat dał przykład, jak to młodzież często mówi rodzicom, a że jak ja dorosnę, to będę dużo yy, milszy do swoich dzieci, tak? Kiedy rodzice zwracają uwagę, że niby oni będą inni, a potem się okazuje, że są dokładnie tacy sami. Po prostu starsze pokolenie zawsze będzie wychowywać młodsze yy, w sposób bardziej taki yy, pilnując dyscyplinę, że tak powiem. Więc posłuchajcie.
Kids, you're
Podgłośnie.
a very similar life. You know how when you're a teenager and you say to your parents, when I grow up, I'm gonna be way nicer to my kid.
Tak. Czyli mówią swoim rodzicom, when I grow up, I'm gonna be way nicer to my kids. Jeszcze raz.
My kids have a very similar life. You know how when you're a teenager and you say to your parents, when I grow up, I'm gonna be way nicer to my kids.
Ok. I to nie jest przykład tylko Boba, bo oni naprawdę tak mówią. Yy, tu jakiś pan porównał jakieś tam miejsce, jakąś tam restaurację, że mówi, że jest dużo fajniejsza niż restauracje, do których zwykle chodzi. Posłuchajcie.
You might go in there and say, listen, I gotta be honest, this place is way <laughs> nicer than the restaurants I normally go to.
Ok, jeszcze raz. To był ten kanał.
go in there and say,
Czyli listen, posłuchaj, I got to be honest. Muszę być szczery.
listen, I gotta be honest, this place is way <laughs> nicer than the restaurants I normally go to.
Than the restaurants I normally go to, do których normalnie chodzę. Może jeszcze raz.
You might go in there and say, listen, I gotta be honest, this place is way <laughs> nicer than the restaurants I normally go to.
No, tu przy, przy okazji padło musieć z języka takiego codziennego, kolokwialnego, czyli I got to. To jest oczywiście amerykańskie. Chyba muszę o tym zrobić lekcję, bo nawet chyba ktoś mnie prosił. Także w języku angielskim to już w sumie mamy chyba pięć zwrotów na musieć. I jeszcze jeden przykład na tym kanale. On mówi o żywieniu, ile to kalorii potrzebujemy i tak dalej, że kiedyś ludzie nie jedli tyle, więc nie mieli siły, mieli, yy, że tak powiem, trzymali siłę na, na polowania, natomiast przez cały dzień mało co robili. Yy, natomiast w obecnych czasach, od, jakiś, od jakiegoś tam czasu ludzie mogą już dużo więcej jeść, żeby być po prostu silniejszym, większym i tak dalej. I dał przykład Arnolda Schwarzeneggera. No i mówił, że he was able to get way bigger, way stronger, czyli był w stanie stać się dużo większy, dużo silniejszy. Posłuchajcie.
Of prosperity in the world. Now it's prosperity. Now look at Arnold Schwarzenegger. He ate a lot of food that didn't exist thousands of years ago, grocery stores like that, so he was able to get way bigger, way stronger.
Jeszcze raz.
Of prosperity in the
Czyli dzisiaj mamy prosperity in the world.
world. Now it's prosperity. Now look at Arnold Schwarzenegger. He ate a lot of food that
Czyli on jadł dużo jedzenia that didn't exist, które nie istniało
didn't exist thousands of years ago,
thousands of years ago, tysiące lat temu. Sklepy spożywcze tego typu.
grocery stores like that, so he was able to get way bigger, way stronger.
So he was able to get way bigger, way stronger. Dzięki. Trzymajcie się.